You say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend. Hey, hey, baby, you've been on my mind. I knew you for a long time, but I've been thinking maybe that you should know. Hey, hey, baby, can we compromise? I really want you to be mine. I got a million places that we could go. I wanna be your everything. I wanna be the one you need. So tell me where you've been all my life. Gonna make you mine tonight. Hey, baby, you got what I need. But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend. Hey, baby, you got what I need. But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend.
Co się robi w święta wielkanocne?
Szuka się jajek.
Jakich jajek?
Wielkanocnych.
Szuka prezentów we krzaczkach.
Kto przynosi takie prezenty?
Zajączek. Wielkanocny zając.
A widziałeś kiedyś takiego króliczka?
No.
A gdzie?
Polu jest króliczek.
I jak wyglądał?
No miał takie szpiczaste uszy i takie ubranko.
Co jemy w Wielkanoc?
Słodycze.
Barszczyk.
Czekoladę.
Kotecika. Takie kiełbasy.
Co to jest pisanka?
Jajko, które się ozdabia.
Jajko, które się maluje. Takie jajko. Pisanka to jest to, co się rysuje.
A wiesz, co to jest wydmuszka?
Tak. Puste jajko i się robi kredkami świecowymi, które się topi.
Puste w środku jajko.
A na czym polega śmigus dingus?
Leje się wodą.
Digu, digu. Na pryskanie kogoś. Że leje się wodą dziewczyny.
A w zeszłym roku polałeś kogoś wodą?
Siostrę i brata. Polałam moją babcię, ale prawie jej polałem cały strój. My laliśmy tatę. Babcię.
Jeszcze raz, leje się wodą, bo...
Bo uciekała woda.